Witam Państwa serdecznie. Wideo pokażę dla sklepu w w w kropka kupujesz kropka p l. Pokażemy dzisiaj obierak firmy Brabantia. Jest to obierak wykonany ze stali nierdzewnej o symbolu trzydzieści cztery osiemdziesiąt dwa czterdzieści dwa. Wpisując te ostatnie sześć cyfr kodu kreskowego na naszej stronie znajdą Państwo ten właśnie bezpośrednio produkt. Ewentualnie proszę kliknąć w link pod filmem. Jak każde akcesoria z Brabantii posiada tutaj haczyk na taką rączkę, uchwyt do relingu. Rączka wykonana jest ze stali nierdzewnej matowej. Tutaj mamy logo Brabantii z elementami tworzywa sztucznego, które działa jako antypoślizgowa taka rączka. No i samo ostrze tutaj jest zabezpieczone taką specjalną folią, by przy, zwłaszcza przed pierwszym użyciem się, że tak powiem, nie uszkodzić. Jest to dosyć ostre narzędzie, więc generalnie polecamy nawet zakładać ten, ten plastik już po używaniu. Całość wykonana, jak widać, dosyć porządnie. Dół jest wykonany ze stali polerowanej, więc się ładnie świeci. Ostrze jest bardzo ostre i gwarancja na ten produkt to pięć lat. Przez pięć lat nic się nie powinno z nim stać, a myślę, że i dużo, dużo dłużej. Dziękuję Państwu za uwagę, serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, jak i oczywiście do robienia zakupów w naszym sklepie w w w kropka kupujesz kropka p l. Serdecznie pozdrawiam.